Cześć, tutaj Basia z Kiribati Club.
I Klaudia, również z Kiribati Club.
Dzisiaj mamy na naszej podróżniczej tapecie Meksyk. Meksyk poszukiwacze pierzastego węża, Meksyk cuda Jukatanu, Meksyk Dia de los Muertos, Meksyk Express, Karaibski Express, Gwatemala, Belize, Meksyk. Klaudia, dlaczego tak dużo tych Meksyków mamy?
Tak dużo i tak mało zarazem, bo Meksyk to jest gigantyczny kraj, gdzie podróżować można by tygodniami, jak nie miesiącami. Niektórzy nawet zostają tam na lata, tak się zakochują w tym kraju. Natomiast nasza propozycja jest dla tych, którzy mają i trochę więcej urlopu, albo trochę mniej urlopu. I oczywiście, tak jak wspomniałaś, Dia de los Muertos, czyli wyjazd dedykowany najważniejszemu w Meksyku świętu, Dia de los Muertos, czyli meksykańskim zaduszkom.
Byłaś?
Byłam nieraz. Byłam i jestem zakochana. Jest to najwspanialsze święto zmarłych, jakie widziałam kiedykolwiek w swoim życiu. Dla porównania byłam też w Gwatemali, którą mamy w Karaibskim Ekspresie. Natomiast to, jak wygląda Meksyk, jak świętuje Meksyk ten czas, jest tak niepowtarzalny i tak niesamowity, że według mnie każdy na swojej podróżniczej bucket list powinien zobaczyć Meksyk właśnie w tym czasie, w tym wydaniu typowo, typowo zaduszkowym.
Mhm. No dobra, ale zaduszki to mamy raz w roku, a my tych ofert mamy trochę więcej, tych propozycji mamy trochę więcej. Jak e, jadę pierwszy raz do Meksyku, co byś mi poleciła? Którą z naszych um, propozycji? No i ja od razu muszę zapytać, no gdzie ja zobaczę tego pierzastego węża? Który wyjazd jako pierwszy?
Um, jako pierwsze, um, wydaje mi się, że właśnie w poszukiwaniu tego pierzastego węża. E, dziwnie brzmi, ale to właśnie ten pierzasty wąż, czyli w języku nahuatl Quetzalcoatl, e, jest najważniejszym bogiem w kulturze Mezoameryki e, i dla Majów, i dla Azteków. E, I właśnie w tym programie Meksyk Poszukiwacze Pierzastego Węża jest to najdłuższy z naszych programów, które aktualnie mamy, e, ale to jest taki bardzo kompleksowy program, w którym poznajemy, przejeżdżamy przez kilka stanów, od Mexico City, przez Oaxakę, plażę Półwyspu Yucatan, po właśnie sam Półwysep Yucatan, też stan Chiapas, Riviera Maya. Także jest to bardzo bogaty, intensywny program, w którym praktycznie codziennie się przemieszczamy, bardzo dużo poznajemy też kultur, smaków, bo w każdym regionie Meksyku też próbujemy lokalnej kuchni, lokalnych przysmaków. W związku z czym no, program jest bardzo bogaty, a tego właśnie pierzastego węża Quetzalcoatla szukamy chociażby w Teotihuacan, w świątyni pierzastego węża i nawet w Chichen Itza, ponieważ w kulturze Majów Quetzalcoatl zwany jest też Kukulkanem i tam na piramidzie również szukamy wspólnie wizerunku tego pierzastego węża.
Wspaniale, czyli pierzasty wąż to głównie w tym naszym programie Meksyk, poszukiwacze pierzastego węża. On trwa dwadzieścia jeden dni i no, mówisz tutaj, że za-, na pierwszy raz byłby bardzo, e, pożądanym programem. A jeżeli nie mam tyle czasu?
Ale oczywiście, no właśnie, często jest tak, że no nie mamy tyle dostępnego urlopu. Musimy zmieścić się w tych naszych czternastu dniach i wtedy świetną alternatywą jest Meksyk Express, który praktycznie jest taką esencją programu Meksyk Poszukiwacze Pierzastego Węża i zawiera wiele elementów, miast, regionów, które są w tym programie.
Klaudia, a zobaczę wtedy też tego pierzastego węża?
Zobaczysz.
O, jadę.
Zobaczysz. W Meksyku Express też zobaczymy pierzastego węża, bo jest i jesteśmy w Teotihuacan pod Mexico City i jesteśmy również w Chichen Itza na Półwyspie Yucatan. Także to jest taka opcja dla osób, które mają mniej czasu, taka właśnie esencja, totalna esencja Meksyku, bo mamy głównie właśnie Mexico City, stan Chiapas, dla mnie jeden z moich ukochanych stanów, i na końcu odpoczywamy na plażach Riviera Maya.
Mhm. Czyli trzynastodniowe mamy wyjazdy Me-, Meksyk Express, ale też Meksyk Cuda Jukatanu. Czym różni się w takim razie, bo już wiemy, że trwa tyle samo dni Meksyk Cuda Jukatanu od Meksyku Express?
Cuda Jukatanu, jak wskazuje nazwa, zostajemy tutaj tylko na półwyspie Yucatan.
Mhm.
I tutaj skupiamy się na perełkach tego, tego stanu, począwszy od jeziora Bacalar, laguny Bacalar, laguny Siedmiu Kolorów. To jest taki też wyjazd bardziej może spokojny, więcej tutaj jakby natury, przyrody i plażowanie.
Mhm. Karaibski Ekspres, znowu pojawia nam się Ekspres, ale mamy tutaj Gwatemala, Belize, Meksyk. Co powiesz o tym, o tej wyprawie?
Ta wyprawa dedykowana jest osobom, które też nie lubią siedzieć za długo w jednym miejscu i muszą mieć dużą dawkę nowych wyzwań, adrenaliny i nie chcą podczas urlopu skupić się na jednym kraju, natomiast chcą zobaczyć jak najwięcej, jak najróżnorodniejszych miejsc i kilka krajów, nie skupiać się tylko i wyłącznie na jednym i taką opcją tutaj też w dwa tygodnie, w trzynaście dni może być właśnie ta propozycja, ponieważ tutaj mamy i Gwatemalę, i snurkowanie, nurkowanie w Belize i kończymy też w Meksyku odpoczynkiem na, na plaży. Głównie tutaj mamy też przyrodę, odpoczynek, bardziej taki chill out i troszeczkę Poczujemy tutaj klimat majański, kultury Majów.
Mamy przeleciane, mamy prze-, przejechane, przeszłyśmy troszeczkę przez programy. E, wróćmy do tego przelotu. Czym lecimy, jak lecimy, jak długo to trwa? Opowiedz nam o tym.
Do Meksyku latamy głównie lotami rejsowymi, liniami Air France, K L M, Lufthansą, ostatnio też Swissem. Jest to głównie lot z przesiadką w jednym z europejskich portów i cała podróż trwa około szesnastu godzin. Natomiast już na miejscu podróżujemy w zależności od programu, ale przeważnie jest to prywatny busik, którym sobie komfortowo przemieszczamy się z miasta do miasta. Są też wewnętrzne loty, a w przypadku Karaibskiego Ekspresu mamy też transfery łodzią.
Mówisz o tym, że na miejscu jeździmy busikami, komfortowymi busikami. Powiedz coś więcej mi o tych samochodach, jakie to są, bo podejrzewam, że trochę tam czasu się spędza w tych samochodach. Co to za samochody i czy one są tylko dla nas, czy tylko dla naszej grupy?
Tak, po części, w części tam, gdzie właśnie mamy ten nasz prywatny busik, tak jak nazwa wskazuje, jest on tylko i wyłącznie do naszej dyspozycji. I przeważnie są to sprintery do siedemnastu osób, bo nasze grupy maksymalnie liczą dwanaście osób, więc jak jest na siedemnaście osób, także spokojnie jeszcze zmieszczą się.
Można sobie pospać tam, rozumiem.
Można sobie pospać, natomiast w Pierzastym Wężu, w tym najdłuższym programie, tam gdzie mamy bardzo, bardzo długie przejazdy, na przykład całonocne, korzystamy z busów takich lokalnych, z taką funkcją właśnie jakby sleepera, które też są bardzo wygodne i tam na spokojnie całą noc można wygodnie sobie przespać.
Mhm, czyli możemy, czyli mamy też taką możliwość, żeby sobie popodróżować z lokalnymi osobami, które też podróżują.
Oczywiście.
To jest fajn-, fajna opcja. Okej, powiedziałaś też, wspomniałaś o tym, że w jednym miejscu, y, przemieszczamy się łodzią. Y, co to za łódź i czy śpimy tam?
Niestety nie śpimy na łodzi, nie.
Ach.
<laughs> W Gwatemali jest jeden dzień, gdzie poruszamy się od miasteczka, praktycznie od takiej wioski do wioski po przepięknym jeziorze Atitlan i też mamy prywatną łódź, która jest do naszej dyspozycji, tak żeby na spokojnie sobie w, w naszym własnym tempie pozwiedzać te wszystkie okolice. Natomiast w Belize, żeby dostać się na Caye Caulker, no musimy dostać się łodzią, więc to, to jest taka łódź też już nie prywatna i to transport grupowy, gdzie razem z innymi turystami dostajemy, żeby dostać się po prostu na wyspę, no musimy przepłynąć.
Mhm. Czy wyjazd do Meksyku, muszę o to zapytać, jest bezpieczną opcją?
Jak dla mnie tak.
Wiesz, sytuacje niebezpieczne zdarzają się na całym świecie, w różnych rejonach świata, nawet w Polsce, nawet w Poznaniu czy w Warszawie. Jak się znajdziesz w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie, może niestety stać się jakaś przykra niespodzianka. Mi jeszcze w Meksyku ani żadnej naszej grupie nie przydarzyło się nic złego. Mieliśmy raczej same pozytywne wspomnienia. Meksykanie są przesympatycznymi, przekochanymi ludźmi, z którymi naprawdę jest super więź, można nawiązać super więź i sytuacji takich niebezpiecznych absolutnie nie mieliśmy żadnych.
Mhm. A powiedz, jak przygotować się do wyprawy do Meksyku? Chodzi mi w szczególności o to, co zabrać, e, czy walizki, czy plecaki, jaka jest wygoda podróżowania i w związku z tym te nasze rzeczy, które ze sobą wozimy. I jeżeli masz coś albo chcesz powiedzieć o czymś, co należy koniecznie bezwzględnie wziąć i chciałabyś się tym podzielić, to proszę.
Czy Meksyk jest akurat takim krajem, gdzie wszystkiego, wszystko jest dostępne. Także nawet jeżeli czegoś, nie wiem, nie, za, nie zabierzemy z Polski, zapomnimy i tak dalej, spokojnie kupimy na miejscu, jeżeli mówiąc chociażby o ubraniach, czy kosmetykach, czy nawet lekarstwach. Wiadomo, że lekarstwa, jeżeli ktoś przyjmuje jakieś specjalne lekarstwa przepisywane na receptę, to wówczas lepiej mieć je oczywiście ze sobą w jakimś zapasie, bo może się zdarzyć, że takiego lekarstwa nie znajdziemy na miejscu. Natomiast wszystkie pozostałe rzeczy materialne spokojnie kupicie na miejscu, tym bardziej, że warto do Meksyku zostawić co najmniej tak z pół walizki czy pół plecaka pustego, ponieważ pamiątek, pamiątki są fantastyczne, począwszy od rękodzieła, przez jakieś właśnie maski majańskie, azteckie. Jeżeli ktoś lubi alkohole, to chociażby nie tyle tequila, co właśnie mezcal, czy lokalny trunek w Chiapas Posh. Miejsce na pamiątki absolutnie bezwzględnie musi być w plecaku.
Mhm. No właśnie, walizka czy torba?
<laughs> Wiesz co, można zabrać walizkę, ponieważ jak wspominałam, przemieszczamy się tym naszym prywatnym busikiem, a nawet jeżeli mamy wewnętrzne loty czy przejazdy rejsowym busem lokalnym, to też są tam schowki na, na większy bagaż, więc jak komu wygodnie, może być to plecak, jeżeli ktoś lubi z plecakiem, może być walizka.
Klaudia, aktywność, a intensywność. Ja bym chciała tak po pierwsze wiedzieć, czy ja się zmęczę tam, czy ja mogę trochę bardziej wypocząć, na co się nastawiać. No i ta intensywność, czyli jak, jak to rozumiesz, jak możesz mi opowiedzieć, czym się te wyjazdy charakteryzują, jeżeli chodzi o aktywność i intensywność.
No na pewno zmęczysz się Kulturowo, historycznie, przyrodniczo.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o takie aktywności stricte już fizyczne, typu, nie wiem, trekkingi, jakieś wspinaczki, raftingi i tak dalej, to mamy inne kierunki, inne propozycje, jak chociażby Kostaryka czy, czy Gwatemala sama w sobie. Natomiast w tych programach raczej nastawiamy się na zgłębienie kultury, sztuki, przyrody też. Oczywiście jest chwila odpoczynku na, na plażach Riviera Maya. Także głównie, głównie dla, dla miłośników kultury, sztuki, historii i kuchni oczywiście.
Mhm. No właśnie, chciałam zapytać o taką podróż też pod względem kulinarnym, jak to tutaj wygląda, bo tak sobie wyobrażam Meksyk, że kulinarnie można też tu się ładnie zaspokoić.
I kuchni.
<laughs>
Można. Ja uwielbiam kuchnię meksykańską, jest bardzo różnorodna, chociaż niektóre osoby, jak myślą Meksyk, widzą tylko i wyłącznie tortille, czyli te kukurydziane placki.
Mhm.
I nic poza tym, chociaż fakt faktem może być to mylące, ponieważ na pierwszy rzut oka street food rządzi, street foodem w Meksyku rządzi właśnie tacos, czyli kukurydziana tortilla z nadzieniem przeważnie mięsnym. Oczywiście dla wegetarian, wegan też są jakieś opcje, coraz więcej oczywiście knajp pojawia się dedykowanych właśnie dla, dla wegetarian, bo oczywiście nie zapominajmy, że Meksyk to też fantastyczne warzywa i owoce. E, aczkolwiek te tacosy, wiesz, z nadzieniem e, mięsnym, no to jednak, e, chociaż sam tacos z nadzieniem mięsnym to jest jeszcze nic, bo tutaj wisienką na torcie jest zawsze salsa, czyli sos, którym polewasz sobie właśnie tego, tego tacosa i to on decyduje w głównej mierze o, o smaku i o walorach smakowych tego, tego dania.
Mhm. Klaudia, dużo się przemieszczamy w każdym z tych programów, o których mówimy, a jak się dużo przemieszczamy, no to chcemy też wieczorami, czy też w nocy, no, spędzić dobrze noc, dobrze wypocząć. Jakiego standardu spodziewać się po hotelach meksykańskich?
Dobrze powiedziałaś, po hotelach meksykańskich. No nie jest to standard europejski ani amerykański. Natomiast pamiętajmy o tym, że tak jak we wszystkich programach, tak oczywiście i w tych meksykańskich śpimy w hotelach o wysokim standardzie jak na Meksyk. I bardzo często są to hotele kolonialne, które są przepiękne, często nawet z basenem, żebyście sobie mogli też wypocząć aktywnie pod koniec dnia albo rano, jeżeli macie siły. Styl kolonialny charakteryzuje się tym, że hotele te mają w środku wewnątrz patio i często okna też pokoi skierowane są właśnie do wewnątrz, do tego patio, część, część okien na zewnątrz. Nie mają one windy, więc przemieszczamy się tam na wyższe piętra tylko i wyłącznie schodami.
E, Także to też można wziąć pod uwagę przy okazji tego, żeby ta walizka, w którą się pakujecie, no nie była za ciężka i za duża, żeby też móc wygodnie ją wnieść do, do swojego pokoju. Natomiast i oczywiście w każdym z tych hoteli rano mamy śniadanie, które jest śniadaniem typowo lokalnym. Tutaj nie ma śniadań takich amerykańskich, w stylu amerykańskim czy, czy europejskim. Raczej są to śniadania stricte w stylu takim lokalnym, meksykańskim, gdzie podawany jest, oczywiście czasami jest też chleb czy jakieś tosty, natomiast często podawane są właśnie tortille, czyli te placki kukurydziane, fasola i można byłoby się wręcz zdziwić, czy to nie jest już obiad, a to jest śniadanie.
No, czyli znowu wracamy do tego, że kulinarnie na pewno możemy być, zostać zaspokojeni. A powiedz mi jeszcze o mm, takich dodatkowych atrakcjach, które możemy sobie z-, zaaplikować podczas tych naszych wyjazdów, co mogłabyś polecić albo na co zwrócić uwagę. Mówię już o rzeczach, które są poza programem, poza programem, tak zwane fakultety.
Nasze wyjazdy są bardzo intensywne. Każdy dzień praktycznie przepełniony jest różnymi atrakcjami, więc obawiam się, że na koniec dnia już nie będziecie mieli siły na dodatkowe jeszcze atrakcje. Natomiast na koniec, kiedy mamy te dwa, trzy dni w zależności od programu na odpoczynek na, na plaży, jeżeli ktoś nie lubi leżeć plackiem na, na plaży i woli aktywny wypoczynek, wtedy opcji na Riviera Maya jest bardzo dużo, począwszy od cenotów, czyli takich um, grot, jaskiń um, wapiennych wypełnionych przepiękną turkusową wodą, w których możecie właśnie się pokąpać. W niektórych nawet jest możliwość nurkowania. Dalej możecie wypożyczyć rowery i pojeździć sobie chociażby w, w Tulum czy na wyspie Holbox. Można też pojechać do pobliskich ruin, jeżeli komuś za mało będzie ruin majańskich, to jeszcze w pobliżu też są, są ruiny, chociażby Koba, gdzie też można wypożyczyć rowery, pojeździć rowerami albo rikszami wokół tych ruin, także opcji dodatkowych jeszcze jest sporo.
Klaudia, czy trzeba się szczepić? Czy coś mnie może zaskoczyć takiego? Czy jest jakiś obowiązek szczepienia się przed wyjazdem do Meksyku?
Do Meksyku nie ma żadnych obowiązkowych szczepień, natomiast zawsze warto zaszczepić się na takie choroby jak W Z W A, W Z W B, dur, tężec, błonica, polio, czyli takie klasyczne, zalecane, rekomendowane przez Światową Organizację Zdrowia szczepienia, natomiast obowiązkowych nie.
Mhm. A idąc dalej, to czy mm, zaskoczą mnie tam jakieś robaki? <laughs> Czy, to, czy jest coś, co gryzie w Meksyku?
Znaczy są robaki, słuchaj, w stanie Oaxaca są robaki.
Mhm. Ale czy to są...
Nazywają się chapulines i to są smażone koniki polne, które świetno, są świetną przekąską do ym, meskalu chociażby.
Mhm. A.
I się właśnie, wiesz, tak jak takie nasze chipsy.
Mhm.
Także z takich robaków to tak, to te cię zaskoczą na pewno.
Ale one już mnie nie ugryzą, bo już jakby
Ale one cię nie ugryzą, nie ma takiej opcji. Nie, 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 to już na pewno cię nie ugryzą. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś tam choroby układu pokarmowego, to y, raczej nie ma takich, wiesz, jak to się mówi popularnie w Egipcie, zemsty faraona, czy zemsty Fidela, jak na Kubie. Natomiast każdy jakby musi wiedzieć, jakby zna na siebie tyle, że wie, czy ma jakieś, jakąś wrażliwe um, układ pokarmowy mniej lub bardziej i zawsze też warto przed czy w trakcie zażywać probiotyki, żeby gdzieś tam tą swoją, e, ten mikrobiom
wzmocni.
wzmocnić.
Mhm. Klaudia, dla kogo jest wyprawa do Meksyku? Komu byś ją poleciła?
Absolutnie dla każdego. Meksyk, moim zdaniem każdy powinien jechać do Meksyku. Absolutnie każdy. Począwszy od młodzieży, nastolatków, yy, nawet dzieciaków. Yy, są co prawda nie na tych wyjazdach yy, takich malutkich dzieci raczej nie zabieramy, no bo tak jak wspominałam, są to wyjazdy intensywne, gdzie przemieszczamy się każdego dnia. Natomiast już młodzież, dalej nastolatkowie i nawet osoby doświadczone już bagażem życia, jak najbardziej moim zdaniem odnajdą się w tym, w tym kraju, ponieważ jest na tyle różnorodne, że każdy znajdzie coś dla siebie i kulturowo, i historycznie, i przyrodniczo, nawet aktywnie, chociażby, nie wiem, te, te rowery właśnie na koniec, czy kąpiele, snurkowanie. Naprawdę jest, Meksyk jest tak magiczny, a już w ogóle w, w okresie Dia de los Muertos na, na zaduszki na pierwszego listopada przybiera zupełnie inne oblicze, ponieważ cały udekorowany jest właśnie czaszkami, kościotrupami kolorowymi, kwiatkami cempasúchil, takimi pomarańczowymi aksamitkami naszymi. Także nawet dwa razy trzeba pojechać do Meksyku. Raz, żeby zobaczyć tą, tą wersję, tą, tą, jakby tą twarz, odsłonę Meksyku właśnie na pierwszego listopada, a później zobaczyć taki Meksyk na co dzień.
Mhm. A co ty zobaczyłaś w Meksyku? Co poczułaś? Co odnalazłaś?
Hmm. Ech, wszystko. <laughs> Absolutnie wszystko. Każdy z tych wyjazdów jest dla mnie bardzo też emocjonujący, bo czy to wyjazdy prywatne, czy właśnie z grupami, gdzie tutaj fantastycznie bawimy się, przy, przy odkrywaniu tych kolejnych regionów, miast, smaków. Meksyk jest tak wyjątkowy, że naprawdę można tam wracać i wracać. A dla mnie Meksyk to oprócz wspaniałej kultury, świetnej kuchni, to przede wszystkim ludzie. Uwielbiam Meksykanów za ich otwartość, otwarte serca, poczucie humoru. Wiadomo, że mają kompletnie odmienną mentalność, więc jeżeli ktoś podróżuje pierwszy raz w rejony w ogóle Ameryki Łacińskiej, Ameryki Środkowej, Południowej, może być troszeczkę zaskoczony takim klasycznym chociażby mañana i takim właśnie chilloutem, takim spowolnionym rytmem dnia, tym, że się tam spóźniają wszyscy. To jest po prostu norma, do tego trzeba się przyzwyczaić. E, przyzwyczaić. Jedni to zaakceptują, inni nie, e, aczkolwiek nie znam chyba osoby, która nie zakochała się w Meksyku.
Mhm. No i co? I takiego zakochania życzymy Wam wszystkim. Zakochajcie się w Meksyku, a najlepiej razem z nami.
Oczywiście. <laughs>
Zapraszamy. Dzięki wielkie, Klaudia, za rozmowę.
Dzięki.
Jak się pożegnamy?
Mm, hasta luego.
Hasta luego?
Do zobaczenia w Meksyku. Hasta luego en Mexico.
A to jest